Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Dawno mnie nie było, e, troszkę paczuszek się nazbierało, święta się zbliżają, więc postanowiłem nagrać coś dla was, a przy okazji coś sobie rozpakować. Tak wygląda lód czterech paczuszek. Zaraz sobie porozmawiamy o tym, co w nich jest i, i kiedy to kupiłem, bo niektóre rzeczy dawno, niektóre rzeczy niedawno. Zaraz zobaczymy. No to do zobaczenia w filmie, pyk. Moi drodzy, zaczynamy od najmniejszej paczki. Mam nadzieję, że nie będzie słychać, jak wiatr wieje, bo zaczął oczywiście wiać, jak zacząłem nagrywać. A nagrywam na świeżym powietrzu. To jest najmniejsza paczka. To jest, moi drodzy, zdobycz na O L X-ie. To jest coś, czego szukałem przez jakiś czas. Dosyć długo tego szukałem. Chciałem to kupić w normalnej cenie, bo ceny oszalały tej rzeczy. I to nie jest czajnik, żeby była jasność. To by się sobie zrobię krzywdę, a w sumie to by się dobrze klikało, jakbym sobie zrobił krzywdę na żywca. Dobra. Otwieramy pudełeczko i zaglądamy, co tam jest. Jeszcze więcej rzeczy. I tu już wyłania się to, co chcemy. To są wszystko papierologia. Moi drodzy, to jest to, czego szukałem. Nie zależało mi na tym, czy będzie, żeby było otwarte bądź zamknięte. Tu akurat to Amiibo jest otwarte, ale to jest to Amiibo, którego szukałem. Ono jest w ogóle nieuszkodzone, ono jest w świetnym stanie. To jest pikselowy Mario na trzydziestolecie Super Mario Bros. I to jest Amiibo, to jest jedyne chyba Amiibo, które chciałem, żeby sobie postawić w gablotce. W zasadzie nie mam żadnych innych wymagań i żadnych innych potrzeb i chęci posiadania innych Amiibo. A to Amiibo kosztowało pięćdziesiąt złotych chyba na O L X-ie albo czterdzieści pięć, jakoś tak. W każdym razie ze względu na to, że jest rozpakowane, pan to puścił bardzo tanio, a jak widzicie, oprócz tego, że jest zakurzone, to Marian jest, Marian jest w idealnym stanie. Dobra, potem będę sobie przy tym grzebał i w gablotce ustawiał. Także takie Amiibo e, trafia do kolekcji. To sobie przerzucimy. Lecimy z tym. Moi drodzy, to jest aukcja wośpowa, e, czyli styczniowa, mamy prawie maj, e, więc e, troszkę poczekało. To jest rzecz, którą wystawił jeden z moich widzów piechtą na WOŚP. E, tak naprawdę nie wiem, czy chciałem to mieć, ale chciałem pomóc. W związku z czym kupiłem to. A to jest, moi drodzy, C D Action. O, zaraz tak. Może w dół troszkę. O właśnie. To jest, moi drodzy, C D Action numer trzy dwa tysiące dwadzieścia trzy. To jest numer chyba jakiś specjalny. Yy, także będę sobie, będę sobie przeglądał w wolnych chwilach to C D Action. Dobra. Ktoś, komuś się pomogło. Zaraz będziemy przeglądać dalej. Tu, moi drodzy, jest paczka świetnie, siermiężnie wręcz zapakowana od mojego kolegi Marcina z Retrostalgii. W ogóle to zapraszam do serwisu Retrostalgia. Marcin Brych, porządny fachowiec. I kupiłem od niego coś, o co byście mi pewnie nie posądzali, bo sam się o to nie posądzałem do, do niedawna. Patrzcie, jak jest zapakowane. To, mi się, to takie pakowanie mi się podoba. Jest amortyzacja, amortyzacji, amortyzacji. O, zanim, zanim się dokopiemy i to jest najlepsze. Dobra. Tu chyba jest, tu chyba mamy, o, proszę bardzo. Moi drodzy, Retrostalgia, reklamujemy Marcina. Zamawiać, dzwonić, yy, kupować, wymiana kondensatorów, naprawa z retro sprzętów, naprawa, naprawa współczesnych sprzętów, naprawa padów, na przykład na yy, do, pady do PlayStation cztery, na, yy, na, jejku, na te styczniki z, na bam, nie, nie na bumpery, na, na, no chodzi o to, że na te z, z tym, no, no i widzicie, słowa mi brakuje, na te y, y, z, y, jak to się nazywa, czujnikami Hala, po prostu chodzi o to, że nie ma driftu na, na padach. O to chodzi, o właśnie. No może zrozumiecie mnie, ci co, ci co doświadczyli driftu, to wiedzą. W każdym razie naprawia też pady Marcin, naprawia konsole współczesne, ale i retro, wymiana, wymienia kondensatory, więc Amigi do wymiany kondensatorów, jakieś Game Geary, te rzeczy do Marcina można wysyłać. Zaraz coś, tu jakieś bonuski, nie, nie bonuski. Te wypełniacze to są pudełka, pudełeczka, ale to chodzi o to, żeby to zamortyzować jak najlepiej. Marcin, dzięki wielkie, bo zawsze można na Ciebie liczyć, jeżeli chodzi o pakowanie. A tu zaraz się dokopiemy do clou całej sprawy. O, jest. Dobra. To jest chyba... Jeszcze sobie tu zajrzę, czy tu nic nie ma. To jest, moi drodzy, klucz całej sprawy. Ci, którzy są w temacie, to już pewnie, to już pewnie wiedzą, że, że no, kusok zdrajca poszedł we współczesne konsole. No, bo Ma i Switcha, i, i teraz ma tą piękność. E, to nie jest konsola nowa, to jest konsola w wersji podstawowej. Została przeze mnie nabyta w celu, w celu ogrania tytułów, które mnie minęły, a są dostępne tylko na P S cztery. E, nie jest to wersja Pro, jest to wersja podstawowa, zwykła. E, tutaj widzicie, że jest troszkę wyobcierana, ale tutaj mamy wymieniony plastik i w środku jest po generalnym serwisie ta P S cztery. To jest wersja jeden terabajt, z tego co z Marcinem rozmawiałem. Mam do tego też pada. Pad jest po pełnym serwisie. Mamy tutaj już, e, te styczniki hala, czy jak to tam się nazywa, bo, bo ciężko mi jest powiedzieć, więc jest, więc mamy P S cztery w kompleciku. Muszę sobie jeszcze kabel zasilający do... Jaki tu jest? Chyba mam, tak, to jest U S B chyba. Tak, mam ten do... No to kabel zasilający do padów mam, więc, y, będzie, będzie grane przez święta na P S cztery. Swoją drogą, gdybyście mogli mi zarekomendować jakieś gierki na P S cztery, będę bardzo zobowiązany, bo trochę mam, y, że tak powiem, mam co chcę, ale, y, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby odkryć coś. Także tak się do tej, do tej pory, y, całe, cały, cały wyryw, y, prezentuje. Bardzo się cieszę z tej P S cztery. Ona jest, ona jest do grania, a nie do kolekcji. Do kolekcji P S cztery nie mam, bo w zasadzie to nie miałem nigdy jakoś chęci ani potrzeby posiadania P S cztery w kolekcji, e, w pełnym boksie, bo nie wiem dlaczego, może ja jestem z jakiegoś, nie wiem, po prostu nie, nie jestem konsolowcem. O. Ja jestem graczem pecetowym, ale, ale po jak mnie moi widzowie przekonali do P S trójki i zobaczyłem, jakie ma możliwości ta konsola, bo wiecie, ja się od konsol troszkę, od konsol troszkę odciąłem, to postanowiłem, że P S cztery też sprawdzę. To jest, będzie pewnie kolejny przeskok niesamowity i będę sobie myślał, co ja robiłem, w jak, pod jakim kamieniem żyłem przez ten cały czas. No ale, tak jak mówię, e, jestem graczem raczej pecetowym, bo P C jest dla mnie uniwersalnym narzędziem i pracy, i można troszkę zagrać. To jest kolejna paczka, dosyć duża. Też zapakowana, tak jak prosiłem pana. Pozdrawiam serdecznie. Y, Po prostu y, y, nie kupiłbym tego, gdyby nie to, że mamy wspólnego znajomego. Y, I, i pan się zdecydował mi sprzedać. Y, I będziemy ten sprzęt ratować. Tu swoją drogą dostaje się pewnie jakieś retro pudełko. Jakiś retro Lego. No pewnie. Jakiś Jakiś zestaw Lego. Powiem wam, że jakbym był dzieciakiem, jakbym dostał taki zestaw Lego w latach dziewięćdziesiątych, to bym się posikał ze szczęścia, bo to jest... No to jest coś niesamowitego. To, to co Lego prezentuje teraz, to jest niesamowite. W każdym razie, no niestety, to pudełeczko pójdzie sobie do, do recyklingu, bo nas interesuje zawartość. W ogóle pozdrawiam serdecznie pana, nie będę wymieniał imienia i nazwiska. Jeżeli pan będzie chciał, to odezwie się w komentarzach, bo wyślę mu na pewno ten filmik. Dobra. Zajrzyjmy, co tu jest. Co tu jest? Co, co to kusok za sprzęt będzie ratował? Oj, już zdra-, zdradzenie jest. O, do Komodorka zasilacz. I do Amigi zasilacz z obciętymi przewodami. Moi drodzy, ano tak. To nie będzie czysty sprzęt, od razu mówię. Opa. Sprzęt jest mega pożółkły, mega rudy. Tu jest jakaś naklejka. Brakuje mu klapeczki bocznej. Oj, rozszerzenie wypadło. Zadziwiające, że bateria wylała, ale tak jakoś ładnie. Brakuje mu klapeczki dolnej. I nie wiadomo, czy działa. Tak naprawdę. Tak naprawdę nie wiadomo, czy działa i nie wiadomo, czego się spodziewać. Może to wciśniemy chociaż tak, żeby nie latało. Nie wiadomo, czego się po tym sprzęcie spodziewać. Ale teraz uwaga. Ja potrzebuję też trochę części różnych, różniastych do, do moich sprzętów. Między innymi ta obudowa, uznałem, że jest bardzo ładna, można ją podczyścić i odzyskać. A ten zestaw, ten zestaw tej Amigi z zasilaczem od Commodore, z myszką i z zasilaczem od Amigi z obciętymi końcówkami. Ten zestaw, moi drodzy, kupiłem za dwieście złotych w ciemno. Może to dużo, może to mało, tak jak mówię, jest to Amiga do, czysz-, do generalnego czyszczenia, uratowana od utylizacji. Myślę, że warto, myślę, że warto zawsze sprzęty retro naprawiać, odzyskiwać, ratować i myślę, że myślę, że była to dobra decyzja. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, a ja jeszcze zrobię taki przelot powietrzem nad zdobyczami dzisiaj.
Dobra. Tu mamy, moi drodzy, Amigę z akcesoriami i zasilacz do Komodorka. Tu mamy P S cztery. Oczywiście, o, polecamy serwis Retrostalgia Marcina Brycha. P S cztery z padem. I tu mamy C D Action od Piechta. Piechto, pozdro serdeczne. I Amiibo, jedyne Amiibo chyba, które trafi do mojej kolekcji, o którym od dawna, od dawna myślałem. Więc, moi drodzy, tak wygląda całość zdobyczy na dzisiaj. No i co? Korzystając z okazji, chciałem Wam życzyć zdrowych, spokojnych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, trochę czasu na refleksję, na zastanowienie się, no i oczywiście na pogranie. Mówił Kusok My Retro Hobby. Zdrówka, trzymajcie się, cześć!